Jezus Chrystus niedługo przyjdzie. Dlaczego tak twierdzimy? W Biblii czytamy o proroctwach, które zostały napisane przed 2000 lat, a dzisiaj wypełniają się przed naszymi oczami. Po pierwsze, sam Jezus powiedział, że Izrael zakwitnie tak, jak zakwita drzewo figowe. Dokładnie tak stało się w roku 1948. Wtedy powstało państwo Izrael. Po drugie, Jezus powiedział też, że Jeruzalem będzie deptany przez inne narody, aż dopełni się czas pogan. Stało się to w 1967 roku, kiedy wojsko izraelskie po sześciodniowych walkach odzyskało wschodnią Jerozolimę. Po trzecie, czytamy w Biblii o tym, że rząd ma swoją siedzibę w Jeruzalem, dlatego Jeruzalem musi być stolicą państwa. W roku 2017 amerykański prezydent Trump uznał Jeruzalem jako wieczną stolicę państwa Izrael. Pół roku później przeniesiono ambasadę USA z Tel Awiwu do Jeruzalem. Po czwarte, w Biblii czytamy o tym, że zostanie zawarta umowa pokojowa między Izraelem a narodami arabskimi. Drodzy przyjaciele, w roku 2019 Stany Zjednoczone rozpoczęły pracę nad planem umowy i w tym samym roku publikowali go. Prace nad planem trwają nadal i w tym roku plan ma być ukończony. Wszystkie wymienione proroctwa dokładnie wypełniły się i także w końcu plan pokojowy na Bliskim Wschodzie. Kiedy plan jako umowa zostanie podpisany i Żydzi będą mogli składać ofiary w Jeruzalem na wzgórzu świątynnym, wtedy będziemy mieli wszyscy dokładnie 3,5 roku czasu, po którym rozpocznie się wielki dzień gniewu Bożego i będzie dotyczył całej ziemi. Przygotuj się na ten czas bardzo dokładnie, starannie, czytaj Biblię, módl się do wielkiego Boga. Sytuacja jest bardzo poważna.